Witam Was serdecznie, Andrzej i co dalej? Słuchajcie, jestem w Dumaguete. Piękne miejsce, punkt widokowy. Na wprost jest Siquijor. To są właśnie te góry, co Wam mówiłem, że przyciągają chmury, nie? I tak jak widzicie, tam jest góra, ale jest i chmura. O, zakryta. Fajna miejscóweczka. Ale tam dalej też jeszcze coś musi być. Z tej strony góry. Tam tak samo. Kurde, ja tu się przeprowadzam. No, ale jeszcze przejdziemy dalej. Ale jak wjeżdżałem motorkiem na górę, powiem wam, przyroda super. Jak wjeżdżałem na górę, to mi dwa razy w uszach strzeliło. O, tam są, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, ale tam już są właśnie też góry i są chmury. Ale mi się rymuje, nie? Ale idziemy dalej. O, tam. Dobra, idziemy dalej. Wiecie co? Super przyroda. Sorry, balansuję tym, bo nie widzę dobrze. Może przejdziemy tam dalej. I taka dolina. O, powiem wam, mega super. O, tam się koza pasie. Już przyjechaliśmy tu na zachód słońca. Jest, widać. Będzie coś widać. O. Tam jest Cebu, Cebu. Tam, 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 tam. Ale idziemy dalej. Wejdziemy komuś, można powiedzieć, na posesję. Wow. Tymi przewodami słyszę, że woda gdzieś płynie. O, nawet dziura jest gdzieś tutaj. No pięknie jest. Tam jest Cebu. Jak widzicie, nie jest daleko. W sumie w najkrótszym odcinku jest to 10 km od Dumaguete, od Sibulan. O, przybliżymy, to jest Cebu. A tam dalej jest Siquijor. Ale przejdziemy dalej. Idziemy dalej. Zawsze chciałem, ale to i tak. Jo, widzę to, widzę to, słuchajcie. Widzę to.
Widzę to jeszcze bliżej niż z promu. Ja tu muszę wejść. Ja tu muszę wejść, żebym sobie kopyto tylko nie złamał. O weszłem. Patrzcie na to. Jak w górach. Jak w Tatrach. Jakby wulkan pierdzielnął. Właśnie. To zawsze chciałem, moi kochani, nagrać. Ale jeszcze i tak nie jestem tam na szczycie. Wow. Ale będę. Ale będę. Dobra, teraz się muszę gdzieś tutaj, bo tu takie błoto, wiecie, było i tu mi klapek wpadł. Obym tylko teraz orła nie teges. No. Tu, może przejdę. Tutaj jakieś. O, coś przejdę. Jeśli chodzi o Dumaguete, jeżdżę i się rozglądam, moi kochani. Powiem wam tak, jeśli chodzi o ceny. Ja rozumiem, to jest mała wyspa, więc wszystko trzeba, Siquijor, trzeba wszystko dowieść, ale różnica w cenie jest minus 30 do 50% produktów, czy to ręczników, czy to poduszek, czy jedzenia. O, jakaś burek mnie tu będzie gonił zaraz. O. No co? Aha, zaraz w pierdol obskoczę od psów. No. Tam też są chmury. Ja z tobą nie zaczynam, nie zaczynaj ze mną. I tu też są góry, widzicie? Też. I są chmury i góry. Jakie to piękne. Patrzcie. Ja jestem w chmurach. Nie dosyć, że w raju, to jeszcze w chmurach jestem. Nie wiem, idę, jak mi psy pozwolą, to jeszcze przejdę dalej. Ale pięknie. Nie wiem, czy ja ogólnie kamerę przeczyściłem, zaraz zobaczę, czy jest czysta. Jest czysta. Tak na mgłą trochę to widać. Ale no pięknościowo. Idę dalej. Tu jakaś... O, tu sobie mieszkają jacyś fajni ludzie. Na pewno spokojnie z przyrodą. Idę dalej.
Idę dalej, słuchajcie. Droga, można powiedzieć, bez powrotu. Jestem na baterii zastępczej, bo mówię, nie, muszę to nagrać. I słuchajcie, zobaczcie. To jest to, to jest to. Ja nie opuszczę po prostu tego miejsca. Nie. To jest to. Przepięknie. Co, idziemy dalej, żeby mnie co nie teges. I ta przyroda. No powiem wam, że to... Oby mi tylko bateria nie zdechła. Słuchajcie, bo jestem na jakimś tam obcym terenie. Może na pewno i prywatnym, ale słuchajcie, dla takich widoków warto być pogryzionym. <laughs> Nawet. Wow. Nie mówię po prostu nic z tego względu, że dech w piersiach mi zabrało. Jak tu jest pięknie, jak tu jest ślicznie. No jestem w chmurach. I mam baterię przenośną, kochani, taką. Mówię, ty, bo już mi padało, mówię, motorek słabo mi ładuje, ale warto. Warto to uwiecznić, bo to, co widzę, to chciałbym, żebyście wy też zobaczyli to na własne oczy, tak jak ja. Tak, powiem wam, naprawdę coś pięknego, coś wspaniałego. I tu sobie ludzie żyją. Może nie w bogactwie, może nie w kredytach, może nie, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Żyją sobie normalnie, w raju po prostu. Nie mają jakichś tam możliwe stresów i tak dalej. Ale patrzcie tu, dobra, nie będę gadał o ludziach, ale już wam pokażę tu. Obym tylko orła nie wywinął dalej, bo widzicie, tu jest takie coś, a ja w klapeczkach idę.
O, patrzcie. Tam gdzieś jest, wow. No i tak sobie, moi kochani, King wsi zwiedza. Prawdziwa nazwa przez moją siostrę Ania. Dzięki za nazwę King wsi. Ja porobię zdjęcia jeszcze. Patrzcie, jak to pięknie widać. Zobaczcie. Dobrze, moi kochani, ja z wami się żegnam. Przepraszam was, że rzadko daję filmiki, ale po prostu mam coś do załatwienia i nie mam weny po prostu, żeby nagrywać, a jak mają być to jakieś filmiki po prostu bez sensu. Większość takich mam, sorry, <laughs> ale co zrobić? Czasem tak jest. Nie mam weny, coś tam nagram. Czasami mi samemu się filmiki nie podobają, ale żeby po prostu jakieś tam działanie na YouTubie były. I patrzcie na to! I tym oto wideokiem żegnam się, kochani, z wami. Trzymajcie się.